Przejdźmy do tematu kolejnego. Co musisz wiedzieć o włoskiej gramatyce? I teraz generalnie włoska gramatyka, tak jak już tutaj ktoś wspomniał, e, włoska gramatyka jest łatwa na początku, czyli na początku jak zaczynacie naukę, to wszystko wam będzie wchodziło do, do głowy, bo nie ma trudnej wymowy słów, w miarę to wszystko gdzieś tam się układa, ale czym dalej w las, tym niestety tutaj ta włoska gramatyka jest trochę jak taki ananas na pizzy, prawda, czyli no, wiadomo dlaczego już teraz oni nie lubią ananasów na pizzy, bo są trudności. I teraz na co się przygotować? Jeśli znacie na przykład tutaj, kilka osób mówiło, że na przykład zna hiszpański, francuski, to niektóre rzeczy są troszkę bardziej rozwinięte w języku włoskim. Na przykład mamy rodzajniki. Rodzajniki to są te krótkie słowa, które stoją przed rzeczownikiem. My w języku polskim ich nie mamy, no Włosi mają, mają też tutaj Francuzi, Niemcy, Anglicy, chociaż Anglicy nazywają to przedimkiem, bo u nich ten przedimek, czyli to the, nie wskazuje rodzaju, no bo nie mają rodzajów już, a Włosi mają, bo, bo ten przedimek, czyli rodzajnik, wskaże rodzaj rzeczownika. Czyli mamy il, to jest określony rzeczownik rodzaju męskiego, czyli powiemy il caffè, czyli kawa. Natomiast mamy też la, to jest rodzaj żeński, czyli na przykład mamy la mucca, czyli krowa. I teraz byłoby ok, bo podobnie mielibyśmy w hiszpańskim, tylko tam zamiast il mamy l, po francusku zamiast tego mamy le, czyli l e. Ale, ale tu się robi trochę bardziej skomplikowany temat, bo Włosi, jak już wiemy, nie lubią tych zbitek spółgłosek i zaczęli trochę kombinować tam. E, czyli na przykład zamiast il możemy powiedzieć też lo przed niektórymi właśnie zbitkami, tak jak przed słowami właśnie sport i tak dalej. Z drugiej strony to la czasem się skróci do samego l, bo jak mamy na przykład, nie wiem, woda, la, aqua, to, to się skraca do l'acqua, prawda? Czyli l wtedy z apostrofem. Więc jest dużo tych takich drobiazgów. Też w liczbie mnogiej mamy i, le i to i może się zmienić w li. Nie wiem dlaczego, ale tak sobie wymyślili. Niech sobie z tym żyją, prawda? Więc czasem tych różnych kombinacji jest bardzo dużo. I też łączymy ze sobą niektóre słowa z, z tymi rodzajnikami, więc, e, więc to się robi trochę zakręcone. Możecie się w tym trochę pogubić, ale nie martwcie się, spokojnie, e, uczcie się tych e, e, zdań, uczcie się struktur i to zacznie się w głowie układać w pewnym momencie. Jeśli pomylicie jakiś tam rodzaj, to nie będzie problemu. Najczęściej tutaj e, Włosi was zrozumieją. I dobra rada jest taka, że jak poznajecie jakieś słowa, to sprawdźcie sobie zawsze, jak one brzmią z rodzajnikiem, czyli czy to jest la, czy il, czy może lo, czy może l z apostrofem. I tutaj, tutaj zawsze warto, warto na to zerknąć. Tu mamy ten rodzajnik określony, który każdy rzeczownik tak naprawdę może mieć ten rodzajnik określony, tam z wyjątkiem imion i, i pojedynczych rzeczy. Także to polecam sobie sprawdzić. Jeśli nie wiecie, jak sprawdzić, najprostszy sposób to jest, możecie poszukać jakichś zdań z tym słowem, ale możecie też, na przykład jak znacie angielski, wejść na Google Translate, wpisać po angielsku the coffee albo the, czyli to było the uncle, prawda, czyli the cow i wtedy on to przetłumaczy z tym rodzajnikiem. To jest taki najprostszy sposób, jak znaleźć ten rodzajnik. Natomiast możecie też do słownika zajrzeć, czy to jest rodzaj męski, żeński i tak dalej, więc bardzo często są przykłady, po których będziecie w stanie się zorientować. Oczywiście to są rodzajniki określone, są jeszcze nieokreślone, jest mnóstwo, mnóstwo rozmaitych kombinacji, więc to jest taka trudność, gdzie w porównaniu tam z hiszpańskim, francuskim, czy, czy nawet niemiecki też ma tych przypadków trochę, nie? Ale tutaj to jest, to jest kłopot. No i wydaje mi się, że największa trudność w języku włoskim to są te odmiany czasowników, bo tam jest sporo zapamiętywania, jest ponad dwadzieścia czasów w sumie, co jak ktoś, ktoś się pyta, to w ogóle pada, bo my Polacy mamy trzy i dla nas trzy to już jest za dużo, bo mieliśmy kiedyś czas zaprzeszły, z którego zrezygnowaliśmy. E, na przykład byłem, zrobiłem coś, prawda? Czyli no nikt już tak nie mówi, nawet w książkach gdzieś nie znajdziemy tego, ale to był czas, z którego zrezygnowaliśmy, bo my lubimy prostotę. Kombinujemy tam z dokonanymi i niedokonanymi czasownikami, ale czasów mamy mniej. Włosi mają ich bardzo dużo, ale nie martwcie się tym, bo te dwadzieścia czasów to jest tak naprawdę, że e, gdybyście musieli pisać jakieś profesjonalne teksty i tak dalej, to tak, być może każdy z nich wam się przydał, ale spokojnie się porozumiecie, jak będziecie znali ze cztery pięć czasów. I wtedy można tam kombinować, już używać jakichś naokoło trochę rozwiązań, więc nawet jeśli nie zapamiętacie tych czasów dużo lepiej, czy tych form, bo tam jeszcze są różne tryby i tak dalej, to się robi skomplikowane, to można już sobie gdzieś tam poradzić z tymi czterema, pięcioma. dwadzieścia, no to ciężko powiedzieć, nawet osoby, które są na najwyższych poziomach, ja nie wiem, czy one też płynnie w tych wszystkich czasach się porozumiewają. Czasami są takie czasy, których użyjemy, gdy piszemy. Na przykład są te czasy książkowe, prawda? Ich nie musisz znać, wystarczy je rozpoznawać, prawda? Bo czytasz w książce, no chyba że ktoś chce pisać książki po włosku tutaj, to, to jest to jest ważne. I teraz Anna się pyta też, bardzo dobre pytanie, czy włoski jest podobny do francuskiego lub hiszpańskiego? Jest podobny. Ja bym powiedział, że to jest trochę taka mieszanka obu. Czyli on brzmi trochę bardziej jak hiszpański, chociaż taki z polskim akcentem, że on le-, łatwiej, natomiast gramatyka jest bardziej podobna do francuskiego. Są różnice, są różnice oczywiście, ale ja bym powiedział tak, że tak jak ja miałem, na przykład nauczyłem się francuskiego, hiszpańskiego i potem zacząłem się uczyć włoskiego, to już miałem dużo łatwiej. Oczywiście są trudności, są specyficzne rzeczy dla włoskiego, tak jak mówię, na przykład te rodzajniki z różnymi tam, e, kombinacjami, których nie ma na przykład w, w innych, e, tych językach romańskich, ale z założenia jest podobieństwo gramatyczne, dużo słów jest podobnych. Francuski jest trochę inny pod względem wymowy, bo tamte słowa są wymawiane w sposób zupełnie inny niż były wymawiane kiedyś. W języku włoskim one są też, tam się zmieniły, ale ta wymowa jest bardziej zbliżona do, do hiszpańskiego i tak dalej. Oczywiście były wpływy różne, natomiast generalnie jak znacie hiszpański albo francuski, to będzie wam łatwiej. Jedyny problem, który możecie mieć, to jest mylenie się języków. I tutaj moja rada jest taka, jak chcecie się nauczyć hiszpańskiego i włoskiego, czy portugalskiego na przykład, portugalski też jest podobny, brazylijska wersja portugalskiego jest nawet trochę podobna do włoskiego, bo dużo Włochów zamieszkało w Brazylii, na przykład w São Paulo, czyli tam dużo Włochów mieszka, więc to miało wpływ dosyć duży na ten język portugalski też, więc ta wymowa może być bardzo podobna. Czyli jak mówi Portugalczyk z Brazylii i Włoch, to czasem osoba, która nie zna tych języków, nie rozróżni, o jaki język chodzi. Natomiast e, dobre ćwiczenie, jeśli chcecie właśnie nauczyć się dwóch podobnych języków, to jest tłumaczenie z jednego języka na drugi. Czyli jak mamy e, na przykład po hiszpańsku zdanie estoy cansado, czyli jestem zmęczony, to zobaczcie, jak powiedzieć to po włosku. Sono stanco. I teraz okej, zobaczycie, że bo Włosi nie mają tego, na przykład tych dwóch czasowników na być. A, to już jest jakaś informacja. I też jak robicie takie tłumaczenie, to w waszym mózgu te, te języki się rozdzielają. Czyli jeśli kiedykolwiek macie problem z tym, że języki się wam mieszają, to spróbujcie tłumaczyć z jednego na drugi. To bardzo pomaga i możecie też uczyć się na przykład włoskiego z pomocą hiszpańskich książek. To też jest rozwiązanie, jeśli znacie bardzo dobrze hiszpański, ale wydaje mi się, że, że takie właśnie proste tłumaczenia mogą wam bardzo, bardzo pomóc. A przy okazji dowiecie się, jak dobrze znacie na przykład ten hiszpański czy portugalski, czy wszystko jesteście w stanie przetłumaczyć, bo to też jest dobre, dobre ćwiczenie. I teraz jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o tutaj naukę tych rodzajów i tak dalej. Pamiętajcie zawsze, to jest typowy błąd dla Polaków, bo my patrzymy na słowo z perspektywy polskiego słowa. Czyli jak mamy słowo samochód, to dla nas samochód to jest chłopiec, czyli on. Natomiast po włosku la macchina to jest rodzaj żeński, czyli dla Włocha samochód to jest jak kobieta. I też on traktuje dużo bardziej, Polacy to tak bardziej tam naprawiają coś, ale, ale raczej, raczej inne mają podejście, bo ten samochód jest rodzaju męskiego. A tutaj właśnie we włoskim jest rodzaju żeńskiego, więc jeśli powiemy piękny samochód, to po włosku dosłownie powiemy piękna. Podobnie tutaj mamy, że jest, kawa jest dobra, to oni mówią jest dobry, bo e, dobry, bo e, kawa jest rodzaju męskiego. Więc zwracajcie na to uwagę i czasem to jest trudne, bo żeby powiedzieć całe zdanie poprawnie, to my zanim je powiemy, musimy wiedzieć, jakiego rodzaju jest dane słowo. I to wymaga trochę praktyki, więc na początku będziecie popełniać te, te błędy, czyli powiecie na przykład zamiast, e, e, że kawa jest do, e, dobry, dosłownie, to powiecie, że jest dobra. Włosi zrozumieją, prawda? Ale starajcie się zwracać na to uwagę, bo to jest trudność i często e, na przykład, że e, jak chcecie powiedzieć, że samochód jest tam, e, czyli na przykład, żeby nie powiedzieć, nie wiem, że e, on jest tam, tylko że ona, prawda? Więc to są takie e, proste błędy, ale można ich uniknąć poprzez praktykę. I teraz jeśli chodzi o czasowniki, to o czym musicie pamiętać, jak się w ogóle uczyć tych czasowników. Po pierwsze, <clears throat> każdy czasownik włoski składa się z dwóch, każde słówko, które jest czasownikiem, najczęściej się składa z tematu i końcówki. Czyli temat to jest e, tak jakby znaczenie. Czy końcówka to jest bardziej podpowiada, czy kto wykonuje czynność, czy to jest, jaki to jest czas i tak dalej. Natomiast e, temat mówi, o jaką czynność chodzi. I e, mamy tutaj przykład trzech. Mamy parlare, na przykład mówić, leggere, czyli czytać, i dormire, czyli spać. I teraz tutaj trudność, te czasowniki z ere zwłaszcza, mogą być akcentowane tutaj, a mogą być akcentowane tutaj. I trzeba po prostu każdy zapamiętać, jak jest akcentowany. Więc nie ma tak, nie ma tak łatwo niestety. Natomiast widzicie, że mamy te trzy typowe końcówki. I zobaczycie podobieństwo z hiszpańskim, francuskim. Tam też jest podobnie. Przy czym francuski trochę to uprościł, ale w hiszpańskim, portugalskim będziemy mieli te końcówki ar, er, ir. Tutaj mamy are, ere, ire. Dlaczego? Dlatego, że Włosi nie lubią kończyć słów na spółgłoskę. Prosta rzecz, prawda? Czyli oni zawsze będą chcieli samogłoskę na końcu dodać, żeby było łatwiej.
I teraz we włoskim jest jedna rzecz e, bardzo ciekawa. Ta grupa ire ma taką dziwną oboczność, czy też takie dziwne zachowanie. Bardzo dużo czasowników z tej, z tej grupy będzie dodawało I S C. I teraz zauważcie, że to I S C może być czytane różnie. Czyli mamy czasownik na przykład capire, czyli rozumieć. I mamy capisco, czyli ja rozumiem. Czyli tutaj C jest przed O, więc wymawiamy jako ko, ale ty rozumiesz, to jest capisci. I to czasem po polsku nawet znamy to, prawda? Więc, e, więc używamy. Natomiast to nie pojawia się w każdym czasowniku, e, w każdej formie, bo na przykład capiamo, czyli rozumiemy, już tego nie ma. Czy w czasie przeszłym ho capito, zrozumiałem, też tego nie ma, prawda? Czyli w niektórych formach to I S C czytane isk albo iś, w zależności od tego, co stoi po nim, e, będzie się pojawiało. Czy to jest takie typowe tutaj dla włoskiego, bo na przykład w innych językach tego nie ma, więc te formy e, się pojawiają, ale nie w każdym czasowniku, bo mieliśmy tam dormire na przykład, nie powiemy dormisco, tylko powiemy dormo, czyli mamy, mamy tutaj tą e, sytuację. I teraz, gdy uczymy się czasowników, trzeba zawsze zastanowić się, po pierwsze, do której tej grupy będą należały, are, ere, ire, i zazwyczaj każdy czasownik będzie do, do którejś z tych grup należał i przynajmniej jedna czy druga forma będzie e, tak jakby regularna. Natomiast możemy mieć czasowniki w pełni regularne, czyli mamy parlare na przykład mówić, niezależnie od czasu i tak dalej, będziemy w stanie przewidzieć każdą formę, bo tutaj ona jest według wzorca i ten wzorzec zapamiętacie, jak będziecie używali tych czasowników. Natomiast mogą być czasowniki lekko nieregularne, gdzie trzeba zapamiętać, a ten czasownik to ma tę jedną formę, czy dodaje to I S C i wtedy reszta jest regularna. Albo możemy mieć czasowniki bardzo nieregularne. Oczywiście czasownik być, essere, mamy sono, jestem na przykład, albo są, to mamy dwa znaczenia. I mamy andare, czyli iść, jechać, i mamy vado, czyli idę. Czyli jak mamy quo vadis, prawda, z, w łacinie tę nazwę, tytuł tej książki, to to vadis, prawda, zostało w języku włoskim w pewnym sensie właśnie w tej formie czasu teraźniejszego. Chociaż czasownik jest andare, czyli zupełnie inny, natomiast mówią vado, czyli idę, czy jadę i tak dalej, bo tutaj Włosi nie rozróżniają tego. I ciekawostka, Włosi, gdy używają łaciny, nie mówią quo vadis, tylko powiedzą quo vadis. To też jest ciekawe, więc, więc jak ktoś się interesuje łaciną, może zrobimy kiedyś webinar o łacinie, ale to wtedy będzie wyższy poziom abstrakcji. To będzie, będzie, będzie ciekawa, taka ciekawostka. I teraz, jak podchodzić do nauki tych odmian. Ja bym zachęcał do tego, żeby nie uczyć się tabelek na pamięć. E, najlepiej uczyć się zdań. Zacznijcie uczyć się zdań, zacznijcie je sobie tłumaczyć, pracować ze zdaniami i zacznijcie obserwować te najczęstsze formy w tych zdaniach. I wasz mózg zacznie sam z siebie szukać wzorców, które zacznie naśladować. To jest bardzo, bardzo przydatne, bardzo, bardzo proste. I teraz, kiedy mamy te formy, dobrze jest też zrobić coś innego. Najczęściej jak się uczymy, to bierzemy na przykład, weźmy czasownik parlare, jak jest ja mówię, ty mówisz, on mówi, ona mówi i tak dalej. Spróbujcie zrobić to w inny sposób, czyli wziąć sobie formy pierwszej osoby różnych czasowników i szukać punktów wspólnych. Czyli mamy dormo, śpię, canto, śpiewam, mangio, jem, sono, jestem, o, mam, vado, idę. I teraz co one mają wspólnego? A, mają końcówkę o. Więc jak teraz macie stworzyć formę jakiegoś czasownika zupełnie, e, e, na przykład wymyślmy, e, że chcemy, nie wiem, globotować, prawda, z naszą aplikacją, globottare, prawda? To będzie ja globotuję, będzie globotto. I zazwyczaj te nowo stworzone czasowniki, one trafiają do tych regularnych odmian, prawda? I teraz gdybyśmy mieli drugą osobę, to mamy dormi, canti, mangi, sei, ai, vai. I tutaj te są trochę bardziej nieregularne, ale jest prawidłowość, jest zawsze i na końcu. Czyli gdybyśmy mieli ten czasownik globottare, to ty globotujesz, czyli tam uczysz się na przykład w globocie, byłoby globotti, prawda? Czyli stworzymy i będzie wiadomo, o co chodzi. I wtedy można te tabelki sobie wykorzystywać jako taki punkt do tego, żeby zerknąć, zobaczyć, jak co wygląda i tak dalej. Zerkam na wasze pytania. Marcin się pyta o tych Sycylijczyków, czy rozumie włoski z północy. Może rozumieć, może nie. Tutaj zależy też od jego doświadczenia. Jak pomieszka trochę w tym regionie, to będzie rozumiał dobrze. Na początku to może być zawsze taki szok, prawda, że trochę inaczej brzmi. Natomiast e, mogą być też różnice w słownictwie i tak dalej, które najciężej jest wychwycić, bo różnice w wymowie mózg bardzo szybko łapie, ale jak ktoś mówi, nie wiem, e, prawda, czyli e, nawet po polsku, jak z jakiegoś miasta mówimy na coś inaczej, to ludzie z innych regionów mogą się nie zorientować, o co chodzi, prawda, więc, e, więc e, to. E, tutaj Anna się pytała też o te e, podobieństwo właśnie francuskiego i hiszpańskiego. Polski i słowacki są bardziej do siebie podobne niż francuski i włoski. Gdy mówi Francuz, Włoch nic nie zrozumie, jeśli się nie uczył tego języka. Francuz też może mieć problem ze zrozumieniem Włochów, bo różnice w wymowie są dużo większe. Jest dużo, Francuzi bardzo połykają, dużo spółgłosek i ciężko jest ich zrozumieć. Także Hiszpanom. Hiszpan z Włochem już się lepiej do, dogadają. E, także e, właśnie, ty Hubert, e, e, tutaj podpowiada właśnie, że są czasowniki, które też jest trochę z łaciny podobieństwa. Oczywiście języki romańskie są uproszczoną łaciną. Na przykład nie ma odmiany przez przypadki rzeczowników, która jest w języku polskim, a której nie ma w tych językach, bo ona uprościła się i tak dalej. No i tutaj Hubert podpowiada też, że nie ucz się tabelek, ucz się zdań. Właśnie. Najlepiej uczyć się zdań zamiast czegokolwiek innego, bo, bo to jest najlepsza metoda nauki.